Dzień dobry, dzień dobry. Ostatnie styczniowe szpany i dzbany. Co się działo w świecie nowych technologii, co było super, co super nie było, o czym musicie wiedzieć, o tym wszystkim już za chwilę, więc usiądźcie wygodnie, załóżcie papcie i startujemy. Końcówka stycznia to oczywiście jak zawsze moment, w którym wszystkie firmy dzielą się swoimi wynikami finansowymi za czwarty kwartał i cały miniony rok i nie inaczej było tym razem. W raporcie Microsoftu, o ile przychody z działki chmurowej niezmiernie rosną jak na drożdżach, tak w pozostałych obszarach równie kolorowo nie było, a najsmutniej patrzy się na to, co dzieje się w dywizji Xboxowej. Ogromne spadki, sprzedaż konsol po raz kolejny mocno w dół i to o ponad trzydzieści procent mniej zarabia cały dział growy, czyli głównie Xbox Game Studios, no i nawet przychody z Game Passa spadły o kilka punktów procentowych. Biorąc pod uwagę to, że Microsoft zdecydował się przecież jakiś czas temu na dość drastyczną podwyżkę cen tej usługi, nawiązując do słynnego mema, no chyba miało wyjść inaczej, no ale nie wyszło. Jeśli kiedyś Xbox ma jeszcze wrócić na ścieżkę wzrostu, Phil Spencer i Satya Nadella chyba pewne strategiczne decyzje muszą raz jeszcze przemyśleć. Na drugim biegunie znajduje się za to Apple, które zanotowało bardzo udany rok, a iPhony biją rekordy popularności. Jest tak dobrze, że w minionym roku po raz pierwszy od kilkunastu lat Apple wyprzedziło pod względem liczby sprzedanych smartfonów Samsunga i to, że dla Tima Cooka był to rok udany, widać także w raportach finansowych. Wyniki były jeszcze lepsze niż zakładali analitycy. Co więcej, ostatni kwartał był przychodowo najlepszym w długiej historii firmy. Zakończył się bowiem przychodami na poziomie osiemdziesięciu pięciu miliardów dolarów. To w głównej mierze zasługa świetnej sprzedaży iPhone'ów, o aż dwadzieścia trzy procent lepszej niż rok temu. Przyczyniła się do tego zwłaszcza seria szesnaście oraz siedemnaście, które całkowicie zdominowały topki najchętniej kupowanych globalnie urządzeń. Aż siedem na dziesięć pierwszych pozycji to modele od Apple, no i wygląda na to, że nie był to przypadek. Google wpuszcza agentów A I do Chroma. Przeglądarka już niebawem dostanie pełną integrację z Gemini, a to oznacza, że sposób, w jaki przeglądamy sieć, no, zmieni się nie do poznania. Przeglądarki z agentami w dużej mierze robią i przeglądają wszystko za nas. Każda czynność, na którą w sieci musieliście do tej pory poświęcić ileś czasu, będzie mogła zostać zlecona agentowi A I. Znalezienie jakiejś informacji, zamówienie czegokolwiek, rezerwacja, dokonanie płatności czy odpisanie na maila w nowym A I-owym Google Chrome wystarczy, że nadacie agentowi odpowiednie uprawnienia, napiszecie w okienku czatu, o co wam chodzi, a cała reszta zadzieje się sama. To dokładnie ten sam schemat działania co w Comet od Perplexity czy Atlas od OpenAI. Teraz Google uznało, że samo jest gotowe na wdrożenie tych zmian u siebie. Na początku tylko w U S A, jak to zwykle bywa, ale z czasem z pewnością nowa wersja zawita także i u nas. Poznaliśmy datę premiery Samsunga Galaxy S dwadzieścia sześć. Jak co roku nowe smartfony od koreańskiego giganta zostaną zaprezentowane podczas wydarzenia Galaxy Unpacked i właśnie pojawiły się, póki co nieoficjalne, ale z dobrych źródeł, informacje na temat daty tegorocznej edycji. Jeżeli nic w ostatniej chwili się nie zmieni, Galaxy S dwadzieścia sześć zostanie zaprezentowany światu dwudziestego piątego lutego. Wtedy też powinna ruszyć sprzedaż nowych smartfonów oraz prawdopodobnie kilku innych urządzeń Samsunga, które zostaną na scenie pokazane. Spodziewamy się między innymi nowych słuchawek Galaxy Buds cztery, być może pojawią się także jakieś ogłoszenia dotyczące kolejnych wersji Galaxy A I oraz składanych telefonów.
OpenAI niedawno coś nam dało w postaci ChatGPT Translate, no a teraz zabrało, a konkretnie zabrało dostęp do starszych, wciąż popularnych modeli językowych wersji cztery o, cztery jeden, cztery jeden mini oraz O cztery mini. Zwłaszcza ten pierwszy, czyli cztery o, wciąż miał pokaźne grono fanów, którzy doceniali tempo, w jakim odpowiadał i ludzki sposób, w jaki przekazywał zebrane informacje, no a którego nie udało się mniej lub bardziej świadomie przenieść na grunt nowszych wersji. Choć dla darmowych użytkowników nie ma to większego znaczenia, automatycznie byli konwertowani na najtańszy operacyjnie model, tak ci, którzy opłacali subskrypcję, mogli ręcznie wybierać, z jakiej wersji czata G P T do poszczególnych zadań chcą korzystać. Teraz już takiego wyboru mieć nie będą, albo będą mieli ten wybór po prostu mniejszy, choć OpenAI twierdzi, że aktywne, świadome korzystanie z cztery o było na bardzo niskim poziomie i nie opłacało się go już po prostu utrzymywać. Oczywiście nadal będzie on dostępny w A P I, ale zwykli użytkownicy korzystający z czata G P T muszą się z nim pożegnać na dobre. Mają na to czas do trzynastego lutego. Temat dronowy w ostatnim czasie w polskim kontekście nieco przycichł, ale właśnie wraca i to za sprawą mocno spóźnionej i skażonej licznymi problemami po drodze decyzji o zakupie nowej tarczy antydronowej. Rządowa transakcja nareszcie doszła do skutku i już niebawem naszego nieba przed rosyjskimi i nie tylko dronami będzie bronić całkowicie nowy system. Kupiliśmy osiemnaście modułów bateryjnych zestawów S A N, a każdy z nich składać ma się z trzech plutonów ogniowych, plutonów wsparcia. No, będzie miał także pełną zdolność do samodzielnego wykrywania, śledzenia oraz identyfikowania nadlatających celów, no i oczywiście w razie potrzeby ich sprawnego eliminowania. System S A N ma naturalnie stanąć w miejscu największego zagrożenia, czyli na wschodniej granicy Polski. Ministerstwo Obrony Narodowej zapłaciło za całość piętnaście miliardów złotych, a pierwsze części systemu mają zacząć do nas zjeżdżać jeszcze w tym roku. No, trochę późno, ale lepiej teraz niż wcale. Absurdalna sytuacja na rynku pamięci RAM staje się jeszcze bardziej absurdalna. Ceny kości D D R pięć już wcześniej odleciały w kosmos, omawialiśmy to już na kanale wielokrotnie, ale choć utrzymanie tego chorego trendu nikogo już nie zaskakuje, tak dotychczasowa alternatywa, czyli kupowanie starszych kości D D R cztery, także teraz przestaje mieć jakąkolwiek rację bytu. Ceny sędziwych pamięci bowiem zaczęły w tym roku także bardzo dynamicznie rosnąć i choć już wcześniej robiło się drogo, tak teraz ich ceny potrafią wzrosnąć z miesiąca na miesiąc nawet i o ponad sto pięćdziesiąt procent. To, co jeszcze do niedawna kosztowało trzysta złotych, teraz w wielu polskich sklepach kosztuje nawet i siedemset pięćdziesiąt złotych, a wszystko wskazuje na to, że za chwilę będzie jeszcze gorzej. O ile więc potrzebujący większych zasobów pamięci mogli jeszcze do niedawna jakoś kombinować, tak teraz powoli zostają bez jakichkolwiek opcji. Oczywiście D D R cztery wciąż jest tańszy niż D D R pięć, ale to żadne pocieszenie w sytuacji, w której za stającym się powoli minimum trzydziestoma dwoma gigabajtami pamięci RAM trzeba w starszej wersji i tak zapłacić grubo ponad tysiąc złotych. No i słuchajcie, na tym kończymy podsumowanie tygodnia. Zbyt wielu dobrych wiadomości, no niestety nie ma, ale chyba wszyscy do tego zdążyliśmy się już przyzwyczaić, zwłaszcza że perspektywy na rok dwa tysiące dwudziesty szósty w świecie nowych technologii do przesadnie optymistycznych nie należą. No, mamy przerąbane, ale przynajmniej jesteśmy w tym wszyscy umoczeni w równym stopniu, więc po drodze będzie przynajmniej wesoło. Dzięki za obejrzenie materiału, no i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć!